Lidzbark włączył się w pomoc Ukrainie i jej mieszkańcom. Tuż po wybuchu wojny zaczęto gromadzić niezbędne produkty i materiały, które w pierwszych dniach konfliktu trafiły na polsko-ukraińską granicę.
Nasi mieszkańcy niesamowicie włączyli się w pomoc. Można powiedzieć, że to dzięki temu odruchowi serca zebraliśmy trzy pełne busy pomocy, które trafiły na Ukrainę.
W pomoc Ukraińcom zaangażowały się także instytucje. Dyrektorzy Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury oraz Miejskiego Ośrodka Sportu i Rekreacji sami wsiedli za kierownicę busów i pojechali na Ukrainę.
Busy dostaliśmy od dobrych ludzi tutaj z Lidzbarka. Wypożyczyli nam te busy. Dodatkowo jeszcze mieliśmy sponsora na paliwo, no i pojechaliśmy na wschód i tam te busy wypakowaliśmy. Dokładnie w miejscowości Cieszanów.
W tej chwili zbiórki produktów żywnościowych, artykułów kosmetycznych, higienicznych, gospodarstwa domowego oraz ubrań dedykowane są uchodźcom, których pod swoje dachy przyjęli mieszkańcy Lidzbarka. Gromadzone są one między innymi w Miejsko-Gminnym Ośrodku Kultury i Miejskim Ośrodku Sportu i Rekreacji. Gmina Lidzbark zgodnie z wprowadzonymi przepisami nadaje również uchodźcom numery PESEL. Z tej możliwości skorzystało już przeszło sto osób.
Liczba ta codziennie wzrasta z uwagi na fakt, że wizyty umawiane są telefonicznie, tak aby nie tworzyć tutaj tłumu w urzędzie.
Do Wydziału Spraw Obywatelskich po numer PESEL należy zgłosić się z wypełnionym wnioskiem oraz ze zdjęciem, takim jak do dowodu osobistego. Na początku kwietnia do Lidzbarka powinna też dotrzeć pomoc międzynarodowa. Paczki z najpotrzebniejszymi artykułami przygotowane są w międzynarodowej sieci miast Cittaslow oraz przez przyjaciół Lidzbarka zamieszkujących okolice Birmingham w Anglii. Ukraińcom, którzy przebywają w Lidzbarku, pomagać można cały czas. Informacje, jak to zrobić, dostępne są na stronie internetowej Urzędu Miasta i Gminy w Lidzbarku oraz na profilu facebookowym.
Telewizja Kopernik. Kopernik kropka T V.